A co to jest za szkoła, do której chodzisz?
Jest to szkoła policealna dla pracowników ochrony i detektywów. Po tej szkole łatwo dostać się do policji lub innych jednostek mundurowych, bądź założyć własną firmę ochroniarską, bądź jakieś biuro detektywistyczne. Kiedyś myślałam nad tym, że chciałabym zostać policjantem, bo to taki wielki szacun na mieście, mundur i w ogóle, ale teraz stwierdziłam, że jednak nie. Chciałabym się nauczyć samoobrony, ponieważ w mojej pracy wolontarystycznej bardzo przydaje się samoobrona. Przychodzą ludzie niezrównoważeni psychicznie, ale także pijani. Był taki przypadek, że człowiek przyszedł z siekierą do świetlicy, kiedy pełniłam swój dyżur, ale pomyślałam, że nie jestem sama w tej świetlicy, że muszę obronić dzieci, które tam przychodzą i jakoś siła się znalazła na to.
Druga.
Kto skończył kontrolę nad osobą,
Chciałabym wyjechać do Indii, do jednostki Jevodaya, tam gdzie pracowała Matka Teresa, i zrobić kurs, taką jakby licencję na pomaganie trędowatym.